Nie no, chyba wszystko słychać.
Witam wszystkich na losowaniu Nagrody Pocieszenia trzy na trzy. Z tej strony Mateusz Morek, A K S M Q.
Wasudan Marcin Nasiadek. Czy przystępujemy do losowania zatem?
Myślę, że tak. Zaraz myślę, że dostanę obraz na mojej wizji i zaczynamy losować.
Dobra. Obraz już powinieneś mieć.
No tak, widzimy program do losowania, strona losowe kropka p l i liczbę uczestników, którzy dostaliśmy, dostaliśmy maila na naszego maila. Przepraszam, nasze dane, dane naszego maila.
No i losujemy nagrodę wśród dwudziestu jeden osób, które podesłały właśnie te dane związane z Facebookiem, z lajkiem na Facebooka i zostały zweryfikowane pozytywnie. Może ta nagroda ile? dziesięć riot pointsów? Nie, czterysta riot pointsów, tak jest.
czterysta riot pointsów.
Dla największego farciarza. Może tak.
No tak, przystąpmy do losowania, zobaczmy, kto jest tym farciarzem.
Okej, let's go. Ojej.
Wygrał numer dwanaście, czyli Mysza Kupa.
No więc...
Jeśli się nie mylę, to Rafał Liniewski.
Yy, chyba się nie mylisz.
Teraz go zaproszę tutaj.
No dawaj go tutaj.
Chyba jest awka, lecz się zobaczymy.
Ja jak najbardziej nie, jest na, na tym spiku.
Tak, ale spróbuję go zawołać, ale się nie udaje. W międzyczasie chciałbym zaprosić jeszcze wszystkich do odwiedzenia naszego forum w w w kropka efantazja kropka e u, gdzie można startować w naszych fajnych konkursach, między innymi co miesięczny Team Fortress dwa, gdzie można wygrać Gold Key'a, ewentualnie Counter-Strike, gdzie aktualnie trwa konkurs najlepszego gracza, gdzie możemy wygrać Counter-Strike'a jeden sześć i Counter-Strike Go. Są to C D K.
Więc już chyba mysza się nie pojawi.
Niestety nasz zwycięzca się nie pojawi. To liczymy, liczymy udanych wakacji, pojawimy się prawdopodobnie we wrześniu albo październiku.
No, na następnym konkursie, więc pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.